Prezydium Sejmu przedłożyło wniosek w sprawie zmian w składzie sekretarzy Sejmu, druk nr tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów, podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tego wniosku. Prezydium Sejmu po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów przedłożyło wniosek w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych, druk nr dwa tysiące jeden. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów, podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tego wniosku. Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka przedłożyła opinię w sprawie kandydata na prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, druk nr tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów, podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tej sprawy. Komisja Finansów Publicznych po przeprowadzeniu publicznego przesłuchania przedłożyła opinie dotyczące kandydatów na przewodniczącego Rady Fiskalnej oraz na członków Rady Fiskalnej, druki numer tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów, podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tej sprawy. Właściwa komisja przedłożyła sprawozdanie o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zdrowiu zwierząt, druk nr dwa tysiące. W związku z tym na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt pięć f Regulaminu Sejmu podjąłem decyzję o uzupełnieniu porządku dziennego o punkt obejmujący rozpatrzenie tego sprawozdania. Właściwe komisje przedłożyły sprawozdania o uchwałach Senatu w sprawie ustaw o zmianie ustawy Prawo o notariacie oraz ustawy o księgach wieczystych i hipotece, druk nr tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć, a także o zmianie ustawy o cudzoziemcach oraz niektórych innych ustaw, druk nr tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. W związku z tym, po uzyskaniu jednolitej opinii Konwentu Seniorów, podjąłem decyzję o uzupełnienie porządku dziennego o punkty obejmujące rozpatrzenie tych sprawozdań. Przechodzimy do wniosków formalnych. Poseł Meysztowicz, wniosek przeciwny.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo.
Bardzo proszę.
Dzisiaj chciałem się zwrócić do Państwa jako najgorszy, najmarniejszy i najbardziej żałosny i bezwartościową część polskiego społeczeństwa. Tak słońce Żoliborza wyraża się o Polakach. Nie ma go dzisiaj, nie ma słońca z Żoliborza.
Proszę państwa, to jest skandaliczne, że w takich słowach wyraża się o Polakach. Mam apel do pana prezesa, którego dzisiaj nie ma, o to, żeby przestał obrażać Polaków i przestał dzielić Polaków. Pora zakończyć tą wojnę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Opublikowany właśnie raport Grupy Organizacji Śledczych wskazuje na użycie na szeroką skalę produkowanego w Polsce trotylu przez Izrael w strefie Gazy. Trotyl produkowany przez bydgoski Nitrochem eksportowany był do Stanów Zjednoczonych, skąd już w formie bomb z serii M K osiemdziesiąt trafiał do Izraela. Rodzi to uzasadnione pytanie o potencjalne uwikłanie polskiego producenta w izraelskie zbrodnie i możliwą odpowiedzialność karną. Stąd pytanie, panie premierze Kosiniak-Kamyszu, czy podczas podpisywania ostatniego kontraktu na eksport ryzyko takie było brane pod uwagę i dlaczego pomimo to zdecydowano się podpisać ten kontrakt? Jeszcze jedno pytanie, tym razem tak do ministra Kosiniaka-Kamysza, jak i do panów Błaszczaka i Macierewicza. Dlaczego pomimo tego, że jesteśmy jedynym producentem trotylu w Europie, mamy rezerwy amunicji artyleryjskiej zaledwie na kilka dni walki? Dlaczego materiały wybuchowe produkowane w Bydgoszczy spadają na głowy jemeńskich i palestyńskich cywilów, a nie służą naszej polskiej obronności?
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosku nie było. Pan poseł Piątkowski, wniosek przeciwny. Proszę bardzo.
Nie tylko w służbie zdrowia, ale także w polskiej edukacji dzieje się naprawdę tragicznie. Dziś będziemy rozpatrywali wniosek o zmianę prawa oświatowego, który ma zakończyć tę destrukcję rozpoczętą przez obecne Ministerstwo Edukacji, bo oni nawet wstydzą się słowa narodowej. Chcą doprowadzić do tego, aby polskie szkoły publiczne spotkał ten sam los, co szkoły publiczne na Zachodzie. Czyli żeby nie uczono, a żeby tam się dzieci po prostu bawiły. Chcą doprowadzić do tego, żeby ci, którzy chcą swoje dzieci dobrze wykształcić, posyłali je do szkół płatnych. Trzeba się temu zdecydowanie przeciwstawić, bo rzeczywiście będzie tak, jak piszą internauci, że polskie szkoły publiczne będą przygotowały tylko i wyłącznie do tego, aby Polacy byli zbieraczami wiadomych produktów w Niemczech. Czas powstrzymać destrukcję polskiej szkoły, czas zacząć, aby polska szkoła rzeczywiście odpowiadała interesom narodowym, aby dobrze kształciła i aby to była polska szkoła, a nie szkoła kształcąca tylko i wyłącznie na potrzeby Europejczyków i Niemców. Polska szkoła.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, a panie pośle, panie pośle, bo zapomniał pan powiedzieć, dlaczego pan jest przeciwko sprawdzeniu kworum.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, panie premierze, Wysoka Izbo. Chciałbym na wstępie podkreślić to, co wielokrotnie padało na posiedzeniu Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Program, nad którym za chwilkę Wysoka Izba będzie głosować, jest rekordowy. Opiewa na kwotę trzynastu miliardów złotych. W historii istnienia tego programu nie mieliśmy tak wielu środków przeznaczonych właśnie na inwestycje, inwestycje w bezpieczeństwo. Pan premier podkreślał przed chwilą, w jak szczególnych czasach się aktualnie znajdujemy, jak wiele przed nami wyzwań. Dlatego ten program jest przede wszystkim inwestycją w budowanie naszej odporności. I te środki zostaną przeznaczone na powstanie nowych komend, na modernizację istniejących, na doposażenie, na wzmocnienie potencjału naszych służb mundurowych podległych ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości w trakcie drugiego czytania zgłosili do przedłożenia rządowego także poprawki, które zakładają zwiększenie tego programu o kilka miliardów złotych. Szkoda, że państwo nie zwiększyliście wydatków na ten program, kiedy mieliście taką możliwość rządząc. Bo przypomnę fakty i tą argumentację, która także pojawiła się na posiedzeniu Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych. Poprzedni program modernizacji opiewał na kwotę dziesięciu miliardów złotych. Obecny w części tylko i wyłącznie inwestycyjnej opiewa na prawie trzynaście miliardów.
I przejdźmy do konkretów. Zmiany wprowadzane są etapowo od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, od całego cyklu edukacyjnego, czyli od pierwszej klasy i od czwartej klasy, a nie tak jak robiło to Prawo i Sprawiedliwość. Dzieci w szóstej klasie dowiedziały się, że zostaną w, gim- w podstawówce na siódmą i ósmą klasę. Co więcej, wiem, że to będzie szokiem dla y, części prawej, ale do tej ustawy, którą dzisiaj omawiamy, od razu pani minister przygotowała rozporządzenie. To jest rozporządzenie, to, y, to nie są zarzuty dla pana Ziobry.
Przepraszam bardzo, pani poseł. Przepraszam bardzo, pani poseł, pani poseł, pani poseł.
Proszę państwa,
Mam dwie prośby. Posłuchajcie. Jest sto czterdzieści głosowań. W związku z tym mam prośbę, żebyście państwo postarali się nie przeszkadzać, a panią poseł uprzejmie proszę o to, żeby pani mówiła o sprawozdaniu. Ale nie ma co mnie pouczać. Słuchajcie, jestem sześć lat w tej Izbie, dam sobie radę. E, pro, proszę, proszę, a pani proszę, żeby pani przedstawiła sprawozdanie komisji. Bardzo proszę.
Głosowało czterystu trzydziestu trzech posłów, za czterystu trzydziestu dwóch, przeciw nikt, wstrzymało, wstrzymała się jedna osoba. Sejm uchwalił ustawę o ratyfikacji Porozumienia Wykonawczego między Rządem Rzeczypospolitej Polskiej a Rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki do umowy między Rządem Rzeczypospolitej Polskiej a Rządem Stanów Zjednoczonych Ameryki o wzmocnionej współpracy obronnej w sprawie zatrudnienia lokalnych pracowników cywilnych, podpisanego w Warszawie dnia dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz w Stuttgarcie dnia trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Powracamy do rozpatrzenia punktu dwudziestego ósmego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o podatku akcyzowym. Przystępujemy do trzeciego czytania. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy z druku nr tysiąc dziewięćset trzydzieści. Przystępujemy do głosowania nad całością projektu ustawy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy w brzmieniu z druku nr tysiąc dziewięćset trzydzieści, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu dziewięciu posłów, większość bezwzględna dwieście dwadzieścia, za zero, przeciw dwieście czterdzieści, wstrzymało się sto dziewięćdziesiąt dziewięć posłów. Wo-, Sejm wobec nieuzyskania bezwzględnej większości głosów poprawkę przyjął. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu trzydziestego ósmego porządku dziennego. Powołanie prezesa Instytutu Pamięci Narodowej – Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskie, Polskiemu, druki nr tysiąc dziewięćset i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Wysoka Izbo! W dniu szóstego sierpnia bieżącego roku wygasła kadencja prezesa Instytutu Pamięci Narodowej pana Karola Nawrockiego. Na podstawie artykułu dziesiątego ustęp jeden ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu oraz artykułu dwudziestego ósmego ustęp jeden Regulaminu Sejmu Sejm za zgodą Senatu powołuje prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Na stanowisko prezesa Instytutu Pamięci Narodowej zgłoszono kandydaturę pana Karola Polejowskiego. Proszę o zabranie głosu zastępcę przewodniczącego Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej pana Tadeusza Wolszę w celu przedstawienia kandydatury.
W przeciwieństwie do poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości, który używał dyplomacji do eskalacji konfliktów i prowadził do marginalizacji Polski, nasza prezydencja przywróciła skuteczność i wiarygodność jako nie oponenta, ale partnera, który potrafi mieć różne interesy, ale jednak skutecznie doprowadza do ich wynegocjowania. Zamiast koncentrować się na sporach, położyliśmy nacisk na ochronę i promocję praworządności jako fundamentu europejskiego bezpieczeństwa, prowadząc merytoryczne debaty w Radzie. W obszarze rozszerzenia Unii Europejskiej otworzyliśmy dwa klastry negocjacyjne z Albanią i zamknęliśmy tymczasowo jeden rozdział z Czarnogórą. Choć proces akcesyjny Ukrainy i Mołdawii był blokowany, o tym już mówiłem, My zamiast retoryki skupiliśmy się na technicznym przygotowaniu dokumentów i intensyfikacji współpracy na innych forach. Nasza prezydencja udowodniła, że można realizować polskie interesy poprzez współpracę, a nie konfrontację. Podsumowując, osiągnęliśmy to, co dla naszych poprzedników było niemożliwe. Bezpieczną i konkurencyjną Europę, zatrzymanie paktu migracyjnego w tak fatalnym kształcie, jaki pozostawił nam wynegocjowany przez rząd Mateusza Morawieckiego, oraz zatrzymanie także Zielonego Ładu, który był, no co by nie powiedzieć, spuścizną pisowskiego komisarza pana Wojciechowskiego w Komisji Europejskiej. Dziś nie ma wątpliwości, że Polska nadaje ton Unii Europejskiej i tworzeniu jej polityki w bardzo wielu aspektach i ta prezydencja z takim wynikiem, już nawet mówiąc, mówię, tak jak powiedziałem, o samym mechanizmie SAFE, moglibyśmy przed tą prezydencją brać ten wynik w ciemno. Także bardzo dziękuję i jeszcze raz gratuluję wszystkim zaangażowanym w ten proces. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zanim przejdziemy do kolejnych wystąpień, pragnę przywitać gości, którzy dzisiaj są z nami na galerii, a mianowicie zespół ludowy Mały Ciechanów wraz z opiekunami, którzy goszczą w Sejmie na zaproszenie pana posła Adama Krzemińskiego. Witamy państwa bardzo serdecznie, bardzo nam miło, pozdrawiamy. I przechodzimy do kolejnego wystąpienia, które wygłosi pan poseł Andrzej Szejna w imieniu Lewicy.